To wypożyczenie do Lecco, no to no było to bardzo chaotyczne gdzieś tam ostatnie dni okienka, przeszliśmy w trójkę, trzech zawodników z Lecce trafiło do Lecco. To była taka, powiedzmy, przyjacielska wymiana, gdzieś tam no, oni potrzebowali zawodników i gdzieś tam klub nas zaoferował, żebyśmy poszli im pomóc w tej walce o utrzymanie, ale tam myślę, że można było się rozwinąć, bo był to klub, w którym działy się bardzo dziwne rzeczy i myślę, że można by było o tym napisać fajną, ciekawą książkę. Tam bardzo barwną postacią w tamtym czasie był prezes Lecco i gdzieś tam no, myślę, że jeżeli wpiszemy to nazwisko w internecie, no to znajdziemy bardzo dużo ciekawych historii. Było wiele zabawnych sytuacji, no, prezes, nie wiem, kłócił się z kibicami naszej drużyny, czyli ze swoimi kibicami przez mikrofon w trakcie meczu. No, myślę, że jeżeli bym pomyślał, to znalazłbym dużo takich historii.